Już w ten weekend, w piątek i w sobotę, prawdziwa petarda w Oleśnicy, Oleśnica Rock Festival, druga edycja. W piątek na tej scenie rozpoczniemy konkursem zespołów. 5 zespołów, które zakwalifikowało się do naszego ścisłego finału. Fantastyczne kapele z całej Polski. Następnie zespół Carbonville i zespół Hoodoo Band, to piątek. Sobotni koncert rozpoczniemy występem zespołu, który wygra konkurs kapel w piątek. Następnie zespół Rust, później zespół Fuzz i na koniec, na deser, śmietanka, wisienka na torcie, zespół Acid Drinkers, którego jestem ogromnym fanem. Jest mi bardzo miło, że zagoszczą pierwszy raz w Oleśnicy. Będzie to prawdziwe święto rockowe w tym mieście. Oleśnica Rock Festival odbędzie się pod szyldem Czysty Rock. Chcemy pokazać mieszkańcom Oleśnicy, że fani rocka to ludzie czyści, kulturalni i na poziomie. Na zakończenie festiwalu zapraszamy wszystkich do klubu Sputnik, gdzie odbędzie się afterparty, a gwiazdą będzie zespół Kraków Street Band. Zapraszamy, nie może was zabraknąć, naprawdę szykuje się petarda. I na koniec zapomniałbym dodać, że wstęp na naszą imprezę jest całkowicie darmowy, a to wszystko dzięki naszym wspaniałym sponsorom, którzy wspierają to wydarzenie od samego początku. Dziękujemy i do zobaczenia.
MojaOlesnica.pl.